Człowiek, legenda, założyciel partii Korwin, ten, który uważa, że ponad wszystkim Unię Europejską należy zniszczyć. Janusz Korwin-Mikke!
Dziękuję Państwu. sześćdziesiąt lat walczę o to, żeby w Polsce było normalnie. Ciężko to oczywiście szło, bo od tej normalności odeszliśmy dość daleko, dzięki dwóm wybitnym przywódcom, Stalinowi i Hitlerowi, ale starałem się jak mogłem i już było tak całkiem nieźle, gdy nagle okazało się, że pojawiła się grupa ludzi, którzy uznali, że nie trzeba walczyć o normalność, tylko trzeba walczyć, żeby dojść do pół drogi do normalności, bo to jest ideał. A normalność to jest niereal. Ja tu słyszę, że trzeba zlikwidować PiS i C I T, ja to rozumiem, o co chodzi. Ale jak mi mówią, że trzeba pół pół PiSu, to ja się boję. Nie o to walczyłem całe życie. Nie o to walczyłem całe życie. Ja nie wiem, czy ci ludzie to robili dlatego, że po prostu nie uwierzyli, że można być normalnym, czy dlatego, że im wielce czcigodny Kaczyński powiedział, że on Konfederacją może byle bez Brauna i Korwin-Mikkego. No więc pozbyli się Brauna i Korwin-Mikkego. I teraz mamy, że tak powiem, pół prawicy i prawicę. No i już myślałem, jak tu walczyć o prawicę, gdy nagle znalazł się człowiek, który ten ciężar postanowił ponieść po wielu wahaniach. Mawiałem go i zgodził się. Zgodził się, bo jak to musiałbym ja. Spokojnie za pięć lat jeszcze zrobię.
Proszę Państwa, mam dobrą wiadomość. Przez cały czas tłumaczyłem, kolega Braun tłumaczył wszystkim, że jak ktoś zadzwoni z tych ankieterów, w życiu nie mówi, że będzie głosował na Brauna. Trzeba im zrobić surpryzę. Ale, proszę Państwa, od dzisiaj zmiana taktyki. Od dzisiaj, jak ktoś zadzwoni z ankieterów, to mówimy, że głosujemy na Brauna. I zobaczycie, jak słupki. I teraz zobaczycie, jak te słupki skoczą w górę.
Tylko że do mnie nikt nie dzwonił do tej pory.
Proszę Państwa, byli ludzie, którzy zrobili dużo na drodze do połowy normalności. Czyli świętej pamięci Wacława Thatcherowa. I co? Minęło piętnaście lat i Żydokomuna wróciła. Donald Reagan zrobił bardzo dużo. I po piętnastu latach co? Żydokomuna wróciła. Pinochet zrobił bardzo dużo. I co? piętnaście lat Żydokomuna wróciła. Mnie nie interesuje w Polsce reformy. Zło trzeba dopić w całości, z korzeniami. Tak pole bez problemu.
Janusz Korwin! Tak się buduje legendy!
Tutaj pisze się historia. I aby dopełnić podniosłości tej fantastycznej chwili, Morze Biało-Czerwonych kochani.